Hej, cześć, siemanko, witajcie z tej strony KuQBSON_WLZ. Dzisiaj mała zapowiedź serwera Wakacyjna Masakra. Odcinek pierwszy, sezon pierwszego. Taki mały odcineczek, mała zapowiedź. Co pokażę wam, gdzie kto mieszka i dostaniecie link właśnie do kanału jednego kolegi, który będzie prowadził ze mną który będzie prowadził ze mną serię z tego. To tutaj tak. Mamy tutaj respawn. Tutaj się respimy. I tutaj mamy regulamin i tak dalej. Tak, jeżeli jesteś nowy, to zostaw tutaj łapkę w górę i subika. Za jutro, znaczy jak będę miał 20 subów, to nagramy live'a jutro, dwugodzinnego może. Tak, przechodzimy dalej. Tutaj mamy schronisko, no, ogólnie schronisko z psami. Co dalej? Tutaj mieszkają bezdomni. Tak. Lecimy dalej. Lecimy dalej. Co jeszcze? Tutaj jest spalony dom. Czekajcie, zaraz wracam. Dobra, już jestem. Przepraszam. Jeszcze szybko sprawdzę, kto do mnie napisał. Dobra, tutaj mamy spalony dom. Tutaj mamy stajnię. Tak, tutaj mamy stajenkę. Tutaj mamy bibliotekę.
Zapraszam na Discorda, link do Discorda będziecie mieli w opisie, żeby wbić na serwer i żeby wiedzieć, jakie jest IP serwera. Tutaj mamy domek gracza NEST. Link do jego kanału będziecie mieli w opisie. Tutaj mamy domek, który jest tak naprawdę w budowie. Zapomniałem, że mam kreatywnego. Game moda kreatywnego włączonego. No i tutaj mamy tak. Tutaj mamy domek, który się właśnie buduje. Tak, kurde, tutaj mamy... Troszeczkę się zagubiłem. O, tutaj mamy domek jednego z graczy, który właśnie poprosił mnie, żebym mu wybudował taki ładny domek. Tutaj mamy mój domek. Mój domek z mini rzeźnią, która się znajduje tutaj na dole. I tutaj mamy tak, jeżeli mi zabraknie jedzenia, mamy świnie, jeżeli zabraknie też jedzenia, krowy, konie będą do ujeżdżenia, tak ładnie, kurde. Nie wiem, czemu tam jest wagonik. Tutaj mamy owce na łóżko na przykład, jeżeli idziemy gdzieś, jeżeli będę szedł gdzieś we wyprawę. Tutaj mamy kuchnię. Tutaj mamy ładne kwiatki za szybą. Idziemy dalej. Tutaj mam komin. Ładny taki, troszeczkę malutki, ale dobrze. Mamy komin. Tutaj mamy mini wioskę właśnie. Nie każdy teraz mieszka. Mamy właśnie bibliotekę, którą wam pokazywałem. O, tutaj jest bardzo dużo miejsca, żeby ktoś sobie na przykład domek zbudował. Czekamy właśnie na dwie osoby chyba, albo tam jeszcze parę osób. Jeżeli chcesz zagrać z nami, to łapka w górę, subik i subik z dzwoneczkiem, bo nakręcicie mnie, żeby były odcinki z tej serii, nie kwadratowa, tylko wakacyjna masakra. A tutaj mamy jeszcze kopalnię Wrackmana, link do jego kanału znajdziecie w opisie. Bardzo zapraszam, zostawcie suba i jeszcze będziecie mieli link do Discorda, na którego warto czasami wpadać, znaczy wpaść, i dostaniecie jeszcze link do kanału Nesta. Zostawcie łapkę w górę pod jego filmem i Zmotywujcie go do nagrania filmu ze mną, znaczy ze mną. Tutaj na tej masakrze, wakacyjnej masakrze na tym serwerze. No i zostawcie mu subika, łapkę w górę, bo się dopiero rozwija. Tak, bardzo zapraszam. A to będzie właśnie na tyle. Taka mini zapowiedź serwera. I zapraszam Was bardzo do lajkowania, subskrybowania i wpadajcie na kanały innych twórców, innych ludzi, którzy tutaj grają. No, a co ja mogę zrobić z wami? Żegnać się, czyli zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem, wpadajcie na kanały innych, link do ich kanału będziecie mieli w opisie. Tak. Link do ich kanału będziecie mieli w opisie. I to wszystko na tyle. Jutro widzimy się na live'ie dwugodzinnym, który będzie prowadzony z okazji 20 subskrypcji. No a ja się z wami żegnam i na razie, cześć.